5 września załoga hitlerowska znalazła się już w Uniejowie, a 6 września od strony Poznania zaczęła zbliżać się armia poznańska i tutaj załoga wtedy hitlerowska z miasta uciekła. Niemniej armia poznańska spotkała się z wojskami hitlerowskimi na czwartym kilometrze od Uniejowa w kierunku Łodzi, w miejscowości Balin i stoczyła pierwszą potyczkę, w której zginęło około 100 żołnierzy polskich z tejże armii poznańskiej oraz około 300 hitlerowców. Niemcy, mszcząc się na tutejszej ludności za ten zaczątek tych walk szlakiem rzeki Bzury, wypalili wszystkie wioski od Uniejowa w kierunku południowo-wschodnim, spalili również prawie że doszczętnie Uniejów. Ludność cywilną wtedy, którą spotkali, nie tylko Uniejowa, ale i okolicy, mordowali. W ten sposób w przeciągu 2 dni wymordowano 350 osób, a w tym około 100 kobiet i nawet maleńkich dzieci.
Pierwsze większe starcie, po trudnej zresztą przeprawie przez Bzurę, ponieważ brzeg sąsiedni był obsadzony przez 30. Dywizję niemiecką.